Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Dzisiaj taki będzie jednak przeplatany trochę poradnik, ale bardzo dobrze. A więc dzisiaj omówię tylko pinout naszych modułów Atnel ESP Wi-Fi na płytkach Atnel Air, żebyśmy dokładnie zapoznali się z numeracją, z gniazdem, gdy będziemy sami tworzyć. My takie udostępnimy pinouty, czy też, jak to się mówi, footprinty z Altiuma, może i Paweł przygotuje z Igla, żebyście to mogli stosować na własnych płytkach. Cały ten pinout pozwala również użyć te moduły nasze w zestawach ATB, tam gdzie jest starego typu gniazdko Atnel Air pod nasze stare moduły, wtedy wykorzystujemy tą tak zwaną szóstkę z tyłu tutaj, gdzie myszką pokazuję, tylko że nie montujemy pinów w dół sobie, tylko pionowo po prostu kątowe piny można zamontować, ale o tym kiedy indziej Wam jeszcze pokażę w innym poradniku. Zobaczcie zatem ATNEL WIFI ESP Pinout Bottom View, bo tak mówimy, że to jest dolna strona naszej płytki, chociaż Paweł tak to zaprojektował, że fizycznie w Altiumie to jest akurat strona top, ale nieważne. Dla mnie top to jest w tym miejscu, gdzie jest przylutowany moduł ESP, na przykład ESP12, ESP07S i tak dalej. Od strony bottom mamy numerację. Ktoś może powiedzieć, że to jest strasznie dziwna numeracja. No ale z drugiej strony, no powiedzcie mi, jaki byłby najlepszy pomysł? Jak, odkąd zacząć numerację? Teoretycznie jak bierzemy scalaki, to się zaczyna numerować od lewego dolnego rogu, prawda? Więc tu powinna być na przykład jedynka, dwójka, trójka, ale potem co? Czwórka, piątka, szóstka, siódemka. No byłoby wariactwo. Dla mnie najważniejszym celem było to, żeby numeracja była na początku zgodna tutaj w tym obszarze z tą ósemką, jak już pamiętacie z poprzednich poradników, teraz Wam się pewnie to dlatego lepiej wyjaśnia, z numeracją pinów w modułach ESP. No może tam nie są tak numerowane, Chińczycy tam ich nie numerują, ale u nas, żebyście wy wiedzieli później, bo Paweł przygotuje też element schematyczny ładny, dostaniecie pełen schemat takiego modułu i tak dalej, żebyście wiedzieli, jak z tego korzystać. Mamy tutaj ciekawe zresztą oznaczenia. Zobaczcie, że na tym pinaucie mamy na przykład na tym złączu 3,3 V GND, jasna sprawa, reset. Dlatego mówiłem, że to jest w 99% zgodne, ponieważ tutaj na czwórce powinien być co? Enable albo CHPD, a u nas, jak Wam wspominałem, jest GPIO 16, ale to nie przeszkadza kompletnie w niczym, jeśli chodzi o programowanie. Co ciekawe, zobaczcie, mamy tutaj RX i TX, ale z jakimś takim dziwnym dopiskiem podkreślenie 3V3, 3V3. Aha. No ale to chyba zrozumiałe, bo jak programujemy tym złączem i zasilamy moduł tylko stąd 3 na 3 V, no to wiadomo, że stany tych pinów też będą w 3,3 V i one nie będą z translacją napięć. Można tak używać, jeśli mamy systemy 3,3 V, na przykład w ARM-ach, STM-ach, w ATX Megach, w jakichś innych Atmegach zasilanych, proszę bardzo, można z tego RX-a, TX-a korzystać. Ale jeśli mamy systemy mikroprocesorowe, w których które zasilamy napięciem 5 V, to słuchajcie, 5 V można podać tutaj na ten pin numer 9, tak? I masę oczywiście. Tak jest też w zestawach ATB. I wtedy tutaj korzystać z tych pinów TX, RX, które podłączamy do AVR-ów, do STM-ów i do innych tam, które mają od razu włączoną na pokładzie tej całej płytki, tutaj tranzystory bodajże Q1, Q2, mają włączoną translację napięć, moi drodzy. Tak, tak. Ja Wam mówiłem wprawdzie, że translacja nie jest potrzebna, bo moduły wszystkie ESP8266 są 5 V, tolerant mają piny, ale jak to się mówi, strzeżonego Pan Bóg strzeże na wszelki przypadek, lepiej tą translację mieć włączoną niż nie, nawet gdy my się pomylimy gdzieś w docelowym układzie i nie tak podłączymy TX do masy, na przykład podłączymy albo coś, dzięki temu nie uszkodzimy modułu ESP, który siedzi na tej płytce, którego ciężko odlutować, prawda? Uszkodzimy co najwyżej taki tranzystorek po drodze, a nie moduł. Dlatego warto korzystać z tej translacji. Co więcej, zobaczcie, tutaj jest wyprowadzony pin reset out, z którego akurat w zestawach ATB nie skorzystamy, bo tam nie było tego wyprowadzonego, ale we własnych płytkach możecie z tego korzystać. I tu jest taki symbol diodki. A no właśnie, otóż to wyjście reset out jest już separowane od modułu ESP diodą, żeby prawidłowo działało, żeby nie było sygnału zwrotnego i tak dalej. Podobne wyprowadzenie mamy na potrzeby zestawów ATB w tym miejscu. Tu jest takie złącze, jak pamiętacie, żeńskie, reset out GPIO 0, na tym właśnie pinie mamy, tu też jest z diodką. Ale na tym złączu, na pinie GPIO 0 nie może być siłą rzeczy diodki, ponieważ diodka się znajduje tutaj, to jest, zdaje się, ta diodka D2, prawda? Czyli tak naprawdę ścieżka sobie leci od tego pinu do tej diodki, tutaj do katody, a z katody dopiero wraca tutaj na reset out i tutaj dochodzi do reset out. Bardzo, bardzo ważna rzecz. A więc numeracja jak numeracja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a później możecie się zdziwić, ale jest 9, 10, 11, 12, 13, 14. Później jest odtąd 15, 16, 17 i 18, 19, 20. Trudno. Stwórca, czyli Paweł, taką numerację przyjął. Oczywiście pod moją sugestią, żeby najważniejsza dla mnie była ta numeracja i trudno, dostajemy pinout, dostaniemy później element schematyczny, który będzie uwzględniał tę numerację. I to jest pełny pinout, który będzie pięknie w dokumentacji PDF do naszych modułów, więc nie martwcie się, że to będzie trzeba włączać film, szukać jakiegoś miejsca, gdzie to jest tutaj zrobione. Ale już Was dzisiaj zapoznaję, bo nad tym rysunkiem spędziłem sporo czasu. To się nie powinno zmieniać i co ważne, ten pinout obowiązuje dla płytek w wersji Revision 3 i Revision 4. Możecie się zastanowić, jak to? To już były dwie rewizje? Tak. Rewizja czwarta to jest ta, gdzie mamy gotowe, wyprodukowane moduły. Rewizja trzecia to jest to, gdy ktoś kupił gołą płytkę do samodzielnego montażu, to ona jest w rewizji trzeciej. I niczym się nie różni wtedy pinout, trzeba tylko odpowiednio polutować zgodnie z dokumentacją montażową, jaką Paweł też przekazał, czy przekaże dopiero, może dopiero to będzie przekazane, nie wiem, w czasie, gdy kręcę ten poradnik.
No i dobrze, ale teraz zobaczmy na to, o czym już wiemy z poprzednich poradników. Normalnie możemy tych zewnętrznych pinów nie obsadzać i tutaj podstawowe złącze do programowania Atnel Wi-Fi ESP na masochistycznych przejściówkach albo na drucikach, jak nie macie jeszcze motherboarda, nie macie shieldu i tak dalej, no to wtedy można wykorzystać tylko to już znane nam złącze, które jest kompatybilne, jak mówiłem, prawie w 100%, bo tutaj z gwiazdką G16 odpowiednik pinu EN albo CHPD, prawda? O, ten EN to jest odpowiednik G16. Po prostu na naszej płytce Atnel Air ten pin Enable modułu ESP8266 jest już fajnie podciągnięty wewnętrznie rezystorem. Tu jest wyprowadzony GPIO 16, a w różnego typu programatorach, które nawet są stosowane z automatyką, on nie jest w ogóle dotykany i ruszany, więc nic się nie dzieje. Natomiast wy będziecie mieli z tego modułu uciechę, mając takie moduły pełne, ponieważ mamy wyprowadzony tutaj pin GPIO 16, który się przyda docelowo w przyszłości, może do wybudzania procka, wake-upa i tak dalej, o czym być może będę mówił w kolejnych poradnikach, więc tutaj takie małe porównanie. I ostatni slajd na dzisiaj w super króciutkim poradniku to przypomnienie tego, o czym też już mówiłem, że tu mamy kompatybilne złącza i w jaki sposób podłączamy to do tej najtańszej, jak ja to nazywam, masochistycznej przejściówki ze zdjęciem. To też myślę, że trafi do dokumentacji pięknie, żebyście zawsze mieli podpowiedź, jak z takiej przejściówki skorzystać. Albo zworką tutaj GPIO 0 do masy zwieramy i mamy wtedy on programming mode, albo jak zdejmiemy zworkę, to work mode i tutaj możemy sobie do tych pinów przyczepić reset, zwierać do masy po prostu, jak widzieliście na tym moim kenarku, i to wszystko, jeśli chodzi o pinout naszych modułów. Oczywiście w przypadku modułów Node MCU czy Wemos nie muszę nic wyjaśniać, bo pinouty są Wam znane z internetu. Tutaj się nic nie zmienia po wgraniu naszego firmware'u, więc nawet ich nie dotykam w tejże dokumentacji. Tak? To jest ta dokumentacja, która obowiązuje w internecie dla wszystkich modułów tego typu. One są znane, ustandaryzowane mniej więcej, więc tutaj nie będziecie mieli problemów ze znalezieniem. Dla mnie ważniejsze było przekazanie pinoutu najważniejszego tego całego naszego modułu, bo tutaj rzeczywiście mnie prosiliście o to. Mamy wyprowadzone u nas w skrócie nie nazywamy tych pinów IO0, tylko GP0, czyli GPIO 0, tutaj G14, G13, to są GPIO 14, 13. W efekcie końcowym dzięki tej ilości pinów mamy wyprowadzone z modułów typu ESP12S, ESP07S wszystkie aktywne piny, włącznie z pinem ADC, moi drodzy. Na tej płytce też jest dzielnik, to zobaczycie w innym poradniku, opowiem Wam o schemacie, więc nawet ADC będziemy mogli używać. Ja tego jeszcze nie oprogramowałem w naszym firmware'ze, ale być może i tego dotkniemy docelowo, gdy firmware będzie się rozrastał, gdy będziemy go aktualizować.
I to by było wszystko na dzisiaj. W następnym poradniku właśnie dowiemy się nie tylko, jak odzyskać backup z użyciem ATNEL WiFi ESP Motherboarda, ale dowiemy się też, jak zaktualizować firmware do nowszej wersji po zakupie, bo na dzień dzisiejszy, gdy kupujecie firmware, to tam na tym wyświetlaczu, jeśli macie podłączony do naszych modułów, wyświetla się, że jest tam wersja 1.05. A już na dzisiaj, tak tylko zapowiem do następnego poradnika, gdy klikniecie sobie tą zakładkę, on sprawdzi w internecie, proszę bardzo, widzicie, już jest dostępna wersja 1.06. Jak ją wgrać, o tym będzie mowa w następnym poradniku, też żeby było krótko, zwięźle i takie konkretne tematy poruszone, a nie 3-godzinny poradnik i tam wiele rzeczy, a potem ciężko się doszukać. To by było chyba na tyle. Rzeczywiście zapraszam na kolejny. Hej, papa! Ach, słuchajcie moi drodzy, jeszcze na koniec mam nadzieję, że fajna ciekawostka odnośnie pinoutu, dlatego że tutaj też już spotkałem się z pytaniami od Was, z tymi osobami, jeśli chodzi od tych osób, które zakupiły u nas moduły Node MCU albo Wemos z wgranym i aktywowanym naszym firmware'em. Otóż te osoby pytają, kupiłem również mały wyświetlacz u Was, ten OLED 72x40 i czy on będzie działał również z tym Wemo? A jak, ja pytam inaczej, a jak mógłby nie działać? Przecież mamy dostępne piny GPIO 4, GPIO 5, mamy dostępne zasilanie. Taki wyświetlacz można zasilać normalnie napięciem 3,3 V, nie musi to być 5 V i można podłączyć się pod SDA-SCL, chociaż SDA-SCL jest u nas w nieco innym miejscu niż w standardowym, przewidziane pinaucie Node MCU. A może pod tym kątem jednak zrobię naszą dokumentację. Tu wszedłem na jakąś stronę, jak widzicie, z pinoutem i zobaczcie, zaraz Wam pokażę fizycznie kabelki, ale podłączyłem się w tym miejscu do GND i 3,3 V, jeśli chodzi o zasilanie tego wyświetlacza. Widzicie tutaj na wyświetlaczu, może nawet w tym miejscu, biały przewód i czarny, to jest właśnie biały to 3,3 V, czarny to GND. I jednocześnie podłączyłem się pod SCL i SDA, które zobaczcie są na pinach niby GPIO 4, GPIO 5, ale nasz firmware wykorzystuje je akurat odwrotnie. Czyli w naszym przypadku na D2, czyli na GPIO 4 jest SCL, który trzeba podłączyć do wyświetlacza i to jest u nas ten żółty, ja sobie żółtym przewodem podłączyłem. Natomiast SDA jest na pinie GPIO 5 i podłączyłem tym zielonym przewodem. Ale uwaga, żeby to mogło działać, to tutaj Paweł mi też Wam zaraz pokażę, nawet tu widać kawałek zielonego kynarka, tak na szybko, jak podłączycie samymi przewodami wyświetlacz, to on nie zaświeci. Dlaczego? Bo na module tym przecież nie ma podciągania linii I2C do VCC rezystorami. Dlatego Paweł mi tutaj wlutował dwa takie mikrorezystorki, które Wam zaraz pokażę. A teraz zobaczcie, biorę wtyczkę USB tutaj i podłączam ją do naszego Node MCU. Wyświetlacz jest podłączony, a więc jeśli jest wgrany nasz firmware, to powinno się coś pokazać na tym wyświetlaczu. Uwaga, klik i proszę bardzo, Atnel Wi-Fi. Proszę bardzo, firmware, zaraz wiedzie, partycja pierwsza, wersja 1.05, tak po zakupie jest zrobione. Żeby teraz mi się to kabelki jakoś nie uwaliły, tu specjalnie musiałem jej w tych takim złączu trzymać. To zobaczcie, moi kochani, przełączę się na drugą kamerę, żeby to lepiej było widoczne. Proszę bardzo, o tutaj w tym miejscu Paweł mi wrzucił dwa rezystorki i mam nadzieję, że to jest widoczne. Wezmę śrubokręt taki cieniutki, żeby to pokazać lepiej. O, tutaj na środku jest ten pin, który dotykam rogiem śrubokrętu, to jest bodajże SCL, żółty to jest SCL i mamy rezystor 10 kilo do VCC, bo VCC jest w tym miejscu, a tu jest SDA i tu rezystorek taki widzicie SMD w tą stronę, kenarkiem podłączony też, czyli mam tutaj zrobione podciąganie linii I2C do VCC. Natomiast jeśli chodzi o moduł Node MCU, już odstawię tą sztuczną rękę, to tak jak Wam mówiłem, teraz możecie sprawdzić, możemy razem sprawdzić, proszę bardzo. Jest 3V, no to jest biały przewód, G, GND czarny przewód i tutaj tak samo GND, VCC, żółty SCL, jak widzicie od D2 i zielony SDA, prawda? Od spodu wyświetlacza oczywiście piny są opisane, można to sobie zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie teraz widoczne. Mamy teraz od prawej strony GND, VCC, SCK, czyli SCL i SDA. A więc proszę bardzo, jeśli sobie takie podciąganie albo przez stykówkę, no oczywiście można podłączyć i na stykówce rezystory, a ja tu chciałem tak mieć rezystorki od razu podłączone, żeby można było Wam to pokazać, że na kabelku od razu podłączony wyświetlacz, ale jak ktoś z Was pominie w tym poradniku tą informację, że ja tu rezystory podciągające wrzuciłem, no to przykro mi, jak Wam nie będzie działał ten wyświetlacz. Musicie jednak wtedy uważniej oglądać poradnik, gdzie pokazywałem rezystory podciągające. Tu jeszcze raz zbliżam, proszę, proszę bardzo, chyba widać te dwa rezystorki. I teraz to już naprawdę uciekam. Nie podłączam tego już do Wemosa, bo tutaj nawet nie podlutowałem sobie gold pinów, ale gdybym podłączył, to też bym musiał zajrzeć na jego pinout, znaleźć pin GPIO 4, SCL będzie u nas, GPIO 5 i 3,3 V i masę. Tu nawet mamy 5 V wyprowadzone, więc proszę bardzo, moi drodzy. Teraz już naprawdę uciekam. To miał być taki mały dodatek do tego poradnika. Hejo.